Cześć, Szymon z tej strony, witajcie u mnie na kanale. Powiem dzisiaj o drugich tomach pewnych serii o lesie, a mianowicie drugi tom Lasu Czasu Bez Powrotu, wydawnictwo Egmont, i drugi tom Lasów Opalu. To jest integral zbierający trzy tomy, że tak określę. Oba to komiksy frankofońskie, oba wypożyczyłem w Książnicy Beskidzkiej w Bielsku-Białej, przy filii na Osiedlu Słonecznym, przy ulicy Reja, i oba, tak jak mówiłem, od wydawnictwa Egmont. Cena oczywiście się różni, ilość stron także. Jeden komiks przeznaczony teoretycznie dla młodszego czytelnika, czyli Las Czasu, a drugi już dla bardziej dojrzałego. Ale z obu tytułów starsi czytelnicy, dorośli także się mogą cieszyć. No i mamy kontynuację oczywiście. W Lesie Czasu mamy tą historię, gdzie była sobie, powiedzmy, miasteczko, gdzie był ten czas zatrzymany, gdzie nikt się nie starzał. No i na skutek pewnych zdarzeń nasi bohaterowie musieli wyruszyć na wyprawę, żeby pomóc, że tak określę. Mają takie małe kryształki, które uniemożliwiają starzenie. W momencie, w którym się oddalają od tego kryształku, no to mogą bardzo, bardzo szybko dorastać. No i mamy tutaj właśnie taką, powiedziałbym, klasyczną przygodę. Taki komiks z drogi, wędrują po świecie, poznawają różnego rodzaju cywilizacje, różnych tubylców, że tak określę, ale cały czas mamy takiego wroga, cień, który ich próbuje dorwać, ten tutaj taki. I to jest pewnego rodzaju ciekawostka, bo w pewnym momencie jest taki, nazwijmy to, zwrot fabularny odnośnie tego gościa, ale to już wam nie będę mówić, bo to nie o to chodzi. Mamy tutaj sympatycznego takiego giganta, nazwijmy to, i ogólnie dużo ciekawych rzeczy. To się po prostu przyjemnie czyta. Ja sobie wypożyczę oczywiście kolejny tom, jak tylko będzie możliwe, i bardzo chętnie będę czytał kontynuację, bo po prostu to jest naprawdę sympatyczna seria i starszy czytelnik też może się przy tym świetnie bawić. No i właśnie. I teraz przechodzimy do drugiego tomu Lasów Opalu. To jest integral składający się z trzech tomów oryginalnych. Tomy od 4 do 6. Mamy tutaj mapkę przedstawiającą nam kontynent, gdzie się dzieje akcja, no i te trzy zeszyty opisujące dalsze perypetie naszych przyjaciół, naszych postaci. Mamy tutaj czterech głównych bohaterów, którzy wędrują, mają jakąś tam, nazwijmy to, misję do spełnienia, próbują przetrwać. No, po drodze oczywiście, jak to klasyczne fantasy, spotykają różne dziwne stwory, niestwory, potwory, magia, miecze, moce i inne takie dziwne rzeczy, nazwijmy to tak ogólnie mówiąc. Nie chcę też oczywiście spoilować za dużo, bo to nie chodzi o to, żeby wam powiedzieć za dużo szczegółów. W każdym razie mamy tutaj kilka naprawdę, naprawdę solidnych scen. Mamy tutaj, bym powiedział, fantastyczne rysunki, rewelacyjne kadry.
Złoczyńca ciekawy, znaczy może troszeczkę stereotypowy, ale generalnie mający w sobie coś więcej, więc nie jest aż taki kiepski. Nie, jest fajny, jest ciekawy złoczyńca, no i oczywiście barwne, zróżnicowane światy. No, nie wiem, czy Arleston sugerował się, tworząc ten komiks, epizodem pierwszym Gwiezdnych Wojen, ale to mi się od razu kojarzy. Zawsze znajdzie się jakaś większa ryba, po prostu bardzo, bardzo, bardzo mi się to kojarzy. Ale najlepiej kojarzy mi się z Gwiezdnymi Wojnami. O, wygadałem się, miałem powiedzieć, żebyście sami zgadli. Ale ta scena, bo mamy tutaj motyw, że nasz główny protagonista, nasz główny bohater jest wybrańcem, musi się szkolić w magii. I znajduje nauczyciela. Powiedzmy, nauczyciel jest taki ekscentryczny, niewielkiego wzrostu i go uczy, różne tam ćwiczenia mają. I hasło. Nie wyglądasz na starego mędrca, który ma mnie wszystkiego nauczyć. Czy nie powinieneś sam, nie wiem, mówić do mnie, zmieniając kolejność wyrazów? No, skojarzenie dla mnie jest oczywiste. Generalnie fajna historia, kilka zwrotów akcji, znaczy kilka takich naprawdę solidnych zwrotów akcji. Będę z chęcią czytał ciąg dalszy. Jak lubicie klimaty fantasy, to jest komiks idealnie dla Was. Tu jest troszeczkę bardziej na poważnie. I właśnie, cecha Arlestona. Nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że to jest scenarzysta, który pisał też cykl Troi. Nie Troa, tylko Troi. Ale nie jestem pewien, bo bardzo mi ten styl pisania, bardzo mi pasuje, jeżeli chodzi o losy pewnych postaci, nazwijmy to drugo-trzecioplanowych. Po prostu mam wrażenie, że drugo-trzecioplanowe postacie potrafią w tej serii, w Lasach Opalu, bardzo, bardzo przypadkowo zginąć. Tak po prostu z czapy nagle. Nie mają w ogóle na sobie, nazwijmy to, plot, tarczy fabularnej. Po prostu nagle coś się dzieje, przypadkowe zdarzenia i ciach, ich nie ma. I no ich los jest czasami tragiczny. W każdym razie fajny cykl, ciekawe postacie, momentami brutalnie, no bo to jest dla starszego czytelnika, nie jakoś specjalnie dorosłego, ale tutaj są naprawdę, naprawdę ciekawe rzeczy. Polecam ten cykl, polecam odwiedzenie biblioteki Książnica Beskidzka, to jest akurat w filii na osiedlu Słonecznym. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.